Jesteśmy w Warszawie, przypomnę, trener Michał Probierz, Maciej Żurawski, Wojciech Kowalewski w naszym studiu. Panowie, czy w swoich karierach i zawodniczych, i trenerskich pamiętacie takie zdarzenie, takie przerwany mecz deszczem?
No, ja miałem niedawno w Gdańsku graliśmy taki mecz z Lechią Gdańsk i przerwany był mecz dwa razy i graliśmy w kałużach, także jest to bardzo trudne później granie. Z jednej strony można powiedzieć, w zależności jak to boisko będzie, że będzie to zdecydowanie, jeżeli szybka będzie piłka, to dla Francuzów ułatwienie, a jednak jeżeli będą kałuże, to zdecydowanie dla zespołu ukraińskiego, który tego spotkania nie musi wygrać. Także to jest na pewno, te warunki będą decydowały o obliczu tego spotkania.
Ja przypomnę Frankfurt nad Menem, 74 rok, Polska gra z NRF-em, jak to się wtedy mówiło, na Republikę Federalną Niemiec, pamiętne Mistrzostwa Świata. Wtedy deszcz spadł tuż przed początkiem meczu i widzieliśmy jego skutki, czyli całe boisko zalane. Ostatecznie jedna, jedyna nasza wtedy porażka 0-1. Maciej, a ty miałeś takie przerwane mecze?
Znaczy, u nas często się zdarzało, że graliśmy w takich warunkach. Rzadko.